No to, jak to mówią w górach, witajcie. No to jesteśmy w Zakopcu, dokładnie przy Gubałówce. Nie wiem, czy wiecie, ale Zakopane jest najwyższym miastem położonym w Polsce i to właśnie dzięki Gubałówce, która wchodzi w okrąg tego miasta. I tam właśnie dzisiaj będziemy sobie dreptać.
Lecimy.
A teraz MTV Crims. Tutaj przejmujemy YouTube. Witamy na Złotych Pustelnikach. Dzień pierwszy, wchodzimy na Gubałówkę. Karolina już się tam mądrzy. Marcin udaje, że jest pierwszy. Co tam?
A ty masz naszą kamerkę?
No idziesz z buta.
Bo jestem twarda, a nie miętka. Trzeba być twardym, a nie miętkim.
Jak orzeszek?
Tak.
MMS. Czerwony czy niebieski?
Nie. Jestem twarda jak kokos. Oto pierwszy osobnik na Gubałówce.
Yeah! Ja byłem drugi. Musisz odpowiedzieć krzykiem. Tak jest. Bąbel? I teściowa. Ale Bąbel, jesteś buraczkiem dzisiaj.
Ja zawsze jestem buraczkiem, ale zaraz jedzie nagroda. No to zdrówko!
A few moments later.
Patrzcie, taki grad pada.
Proszę powiedzieć, co się stało właśnie?
Potargani. Tragedia.
Jeszcze nic.
Tańce hulańce.
Jeszcze nic.
Czekamy, zejdziemy na dół, okaże się, że mamy gradobicie tutaj. Ciekawe, czy na dole będzie.
I to będzie wtedy decyzja.
Tak, i decyzja, czy złomujemy wszystko, nie?
Czy biała przezroczysta, czy...
Jakoś to będzie.
W takim razie podsumujmy straty. Leoś 138 wgniotów. Potrzebny serwis. Hyundai, potocznie zwany motorynką, 114 wgniotów. Potrzebny serwis. No i na koniec Audiczka, zwana Audi Apartment. 3 wgnioty, które dodały jej charakteru. No będzie pandemia.
Będzie pandemia.
Jutro lecimy na Rysy. Startujemy o 3:30 właśnie z mamuśką. Załatwiłam transport.
Kto jak nie my?
A kto jak nie my? A teraz lecimy na obiadek.
Do świeczki.
No to za jutrzejszy wypad.
Za jutrzejsze rysy.
Jest godzina 3:24. Dzielni zdobywcy przygotowują się do drogi.
Ba.
4:02, nawet 19 sekund tu mamy, nie wiem czy było widać. A my w tych egipskich ciemnościach. O, zaczyna padać. Zmierzamy najpierw do Morskiego Oka. Pierwszy raz idę po ciemku w górę. Trzymajcie kciuki, żeby nas żaden niedźwiedź nie zaatakował. Bąbel, rozgrzewka. A my powoli dochodzimy do wodogrzmotów Mickiewicza. Jesteśmy przy punkcie informacji turystycznej. Jest parę minut po czwartej.
Radlerek musi wjechać. Proszę, przekazuję ci wygrane piwo.
Dziękuję. Karolina, potrzymaj, bo na rysy muszę wejść. <laughs>
Proszę. Zobaczcie. Powiedziałabym, że jest pięknie, ale wiem, jak tu jest, gdy pogoda dopisuje. Na razie jest jedno wielkie mleko.
Leczko.
Więc tak, pogoda nas w ogóle nie rozpieszcza. Zaczyna padać, przed chwilą były grzmoty. Zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Plan jest wejścia na Rysy. No teraz to trochę ciemne chmury nad nami tutaj. <laughs> Zobaczymy.
Trzeba przyznać, że sceneria rodem z horroru. A muchy chodzące po oknie strasznie przypominały mi sceny z filmu The Ring.
Akurat jak cię przytulałem, widzisz, taka jest moja siła do ciebie. <laughs> Ruszamy na Czarny Staw. Wersja hardcore. Nie jest lekko. Bomba, gdzie idziesz?
Chuj, na Rysy idę. <laughs> Nie, tak szczerze, to pewnie skończy się na Czarnym Stawie, o ile w ogóle zdążymy.
<laughs>
Powiem wam, jest nieciekawie. Idziemy tylko my, więc miejmy nadzieję, że damy radę.
Czekaj, czekaj. Ja chciałem powiedzieć kilka ciepłych słów, bo wszyscy mówią, co robią, ale nie to, kim oni są. Niesamowici ludzie, pozytywnie nakręceni, pozytywnie nastawieni. Ludzie z pasją, ludzie z marzeniami, które właśnie spełniają. <laughs> No i cóż, no, dawajcie łapkę w górę. Powiedzcie sobie te trudne słowo. Subskrybujcie. Udało się.
O!
Zajrzyjcie na stronę zlotepustelniki.pl. Obserwujcie, spróbujcie nadążyć za nimi. Lecimy.
Plan na teraz jest taki, że dojdziemy do Czarnego Stawu. Przegłosowaliśmy. Blisko nas jest burza, nie wiemy, co to będzie. Ale no raz się żyje, no mówi się trudno. Szczerze mówiąc, nie róbcie tego sami. My gdybyśmy nie byli sobą, chyba też byśmy tego nie zrobili. Ale wiem, że byłabym na siebie mega zła, gdybym chociaż tam nie dotarła. A nie wiem, co jest gorsze. Cinie, wyjaśnij naszym kochanym widzom, co zrobić na wypadek burzy w górę.
Najważniejsze, żebyście nie byli najwyższym punktem w przestrzeni.
Nie przy krzyżu na pewno na Giewoncie.
Druga sprawa, no szukać najszybciej schronienia. Trzecia sprawa, jak już będzie naprawdę hardcore, to możecie lekko kucnąć i najbliżej siebie nogi złączyć, żeby po prostu być, tak powiem,
Schodzimy do schroniska, tak?
Uziemionym. I tyle.
Kochani, jeśli nie uda nam się dzisiaj wejść na Rysy, wrócimy tu, bo to my. Znajdziemy tylko kolejny wolny weekend i wtedy wam coś więcej popowiadam. Na razie z tej 4-godzinnej wspinaczki, która jest tutaj od Morskiego Oka na Rysy, zaliczamy godzinę, która wiedzie do Czarnego Stawu. Droga zaczyna się robić już tutaj pod górkę. Potem z Czarnego Stawu wchodzimy na Bulę pod Rysami.
Góry są piękne, ale też nieobliczalne.
Tak. Zobaczcie. Gdyby to była sztos pogoda, widok byłby jeszcze lepszy. A niesamowity byłby w ogóle z Czarnego Stawu, ponieważ właśnie większość osób wchodzi na Czarny Staw, aby podziwiać Morskie Oko. Zobaczcie, jak tutaj schodzą chmury. Tu trochę lepiej. Udało nam się uciec przed burzą. Nie jest powiedziane, że nie wróci. No i jesteśmy, kochani, cali mokrzy, spoceni, zmachani, z niedosytem. Naprawdę z wielkim niedosytem.
Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Cytując klasyka, popatrzcie na to polskie piękno.
Tu mnie jeszcze nie było. Polecam troszkę na rowerku pojeździć przed albo pobiegać, albo cokolwiek. Kondycha siada.
Pozdrawiamy Januszka.
Żałuję, że cię tu nie ma.
No właśnie. Ale nóżki by cię bolały.
Kolanka.
Kolanka zwłaszcza.
Słuchajcie, padło pytanie, dlaczego Czarny Staw? Dlatego, że jest osłonięty tutaj przez góry. Jest tu zawsze ciemno w porównaniu do Morskiego Oka. Wygląda to zupełnie inaczej, ale myślę, że warto. Kochani, powiem wam tak. Pamiętajcie, złote pustelniki mają więcej szczęścia niż rozumu. Ale no w sumie pójdziemy sprawdzić troszeczkę drogę na Rysy. Pewnie dzisiaj nie wejdziemy ze względu na to, że tam już idą chmury burzowe. Zobaczymy.
Słuchajcie, w ogóle zaskoczenie. Myśleliśmy, że jest jakaś 15, mamy godzinę 9 rano. Jak to jest fajnie wcześnie wstać. Ile masz dnia od razu.
Chyba jesteśmy pierwsi, bo nie ma śladu.
Patrzcie, jak bąbel dzielnie maszeruje przez śnieżek.
Taki hardcore. O, raczki muszą wjechać.
Wiecie, skąd się wzięła nazwa Rysy? Od tego, że te wszystkie szczyty, widzicie? O. Cały masyw tak naprawdę jest porysany. Takie ma ostre zbocze.
Zobaczymy, czy pani jest przygotowana, czy nie. Wyszło słoneczko. O to chodziło, żeby pogoda była ładna. Tak sobie wchodzę. O, na Spidermana. <laughs> I już są.
To zrobię zdjęcie.
Korzystając z chwili odpoczynku, przedstawię Wam parę informacji. Więc wchodzimy na wysokość 2499 metrów nad poziomem morza. Jest to najwyższy punkt w Polsce. Wyżej już w Polsce się nie da. Jak wiecie, Rysy są najwyższą górą w Polsce, ale wierzchołek Rysów, znaczy tak naprawdę są trzy wierzchołki. No ale niestety Rysy graniczą ze Słowacją i to właśnie po stronie słowackiej Rysy mają najwyższy wierzchołek. Najwyższą górą w Polsce, która jest w całości tutaj po naszej stronie, jest Kozi Wierch. Tak jak mówiłam, Rysy mają trzy wierzchołki. Ten takiej średniej wielkości 2499 metrów nad poziomem morza, dzięki Marcin. Jest po stronie polskiej. Najwyższy, który ma ponad 2,5 tysiąca metrów nad poziomem morza, jest po stronie słowackiej. A ten właśnie wierzchołek od naszej strony jest tak północno-zachodnim wierzchołkiem i tam dzisiaj zmierzamy. O ile nie zaskoczy nas jeszcze jakiś deszcz.
Nie ma szans. Masa, nie?
<laughs> Bo zarwał śnieg.
No to ja mogę...
A zaraz się zjebiemy stąd, nie?
Zaraz lawinę wywołam i...
A ja jestem za nim, a jak on mnie zetnie, to koniec.
Proszę, jaka piękna pogoda. Niestety leży śnieg i trzeba rakił. Znowu. <laughs> Pozdrawiam, Marcin z Spod Rys. <laughs>
No to wielki smuteczek.
Nie dali rady, no szlak nie jest, że tak powiem, odkryty przez śnieg.
Nie mamy czekania.
Nie mamy czekana, no sprzęt podstawa, a życie ma się jedno.
Tak weszliśmy wysoko.
O, widzicie tą ścieżkę tam, o. Tam sobie bąbel popierdalał.
<laughs> Ja jestem niemądra. Nie widziałam szlaku. <laughs> Ale przeżyłam. Jeszcze teraz nie pogoda, nie czas na rysy. Wybierzemy się tutaj ponownie pod koniec sierpnia, początek września. Zobaczymy. I będziemy podchodzić do wejścia raz jeszcze. Tam sobie kolebkuje Marcin. No przyznacie, że jak słońce w końcu Wyszło, wygląda to zupełnie inaczej. Zobaczcie, jak się to wszystko pięknie odbija w Czarnym Stawie.
To są jednak podróżnicy. Zobacz.
Pozdrawiamy Złote Pustelniki. Bawcie się z nami. Marcin nie byłby sobą, gdyby nie wystraszył wszystkich ryb w Morskim Oku swoimi girkami. Dupka Marcina i schronisko Morskie Oko. Byliśmy tu, byliśmy tu, dotarliśmy tu. Brakło tego kawałka. <laughs> Ale już wkrótce, nie martwcie się, obiecujemy. Nie poddamy się przecież.
Fale jak jest?
Jest zajebiście. Ciepła.
Ciepło, nie?
Termalna.
Aby tradycji stało się zadość, powrót w gigantycznym korku.